Witam serdecznie na kanale Picasso. Howrse testowy, spoilerowy. Zaczynamy tutaj świętowanie, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądać. A no mnie tutaj lata mi tutaj kupon, widzicie, świętowanie zaczynamy, łapiemy tego kupona. A znalazłeś los na loterię, no jak najbardziej, bardzo mi się to podoba, super, super. Um, no i tak, no to wejdziemy na to świętowanie, zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Moje wrażenie pierwsze jest no, pozytywne, dwa bilety. Dobra, czy były jakieś losowania? Już na pewno. A tutaj mamy wygrane, tutaj mamy U F O. A wygraliśmy już jakieś losy, no super, że wygraliśmy. A tutaj mamy, mm, możemy wysłać komuś, tak? A tylko jeden, no to szkoda, no ale tutaj kupimy sobie za dwieście, dwie, a każdy, każdy po dwieście, e, próby pomocy. No, może ktoś się skusi i nam pomoże. Za godzinę i trzy minuty będzie losowanie. Tutaj mamy oczywiście, mm, tutaj mamy e, koniczynki. Za te koniczynki będziemy mogli sobie kupić jakieś tutaj nagrody. O ile będziemy mieli, tak. Także wygrana za koniczynki może być też fajna. A na przykład omka albo waga Temidy, zestaw harmonii, a kamień filozoficzny, bądź też wyzwanie Tytana. Ja bym na wyzwania Tytana bardzo, bardzo chciał i pioruny. Aczkolwiek bardziej wyzwania Tytana. <laughs> I pamiętajcie, że każdy następny będzie droższy chyba o trzy, y, trzy razy. Zobaczmy. Sklep z prezentami będzie otwarty do dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego dziesiątego. Kasz, koszt koniczyny zwiększa się dwukrotnie za każdym razem, gdy otrzymasz kopię tego samego prezentu. A no właśnie, czyli dwukrotnie tym razem, nie trzykrotnie, także jest e, troszkę łatwiej. Za co możemy dostać, dostać te, te nasze... A, a tu, aha. No, łapiemy, łapiemy, łapiemy. Jakoś nie łapiemy. <laughs> A, dobrze. A, lecimy z zapytaniem. A możemy tak, kupując kij, e, zdobywając je w, loso, e, w losowaniach, a wygrywając zawody dwa razy e, na losowanie, e, poprzez zakup przedmiotów z czarnego rynku za kupony, jeden przedmiot, jeden kupon, z wyjątkiem czarnej perły i produktów dorastania. Prosząc znajomych o pomoc, pięć na losowanie i łapiąc U F O, czyli łap-, mamy trochę do łapania, a zdobądź fragmenty boskiego konia e, w czasie świętowania, w loterii, e, w sklepie koniczynkowym.
No dobra. E, jakoś tak w tym sklepie koniczynkowym jakoś nie widziałem tych fragmentów, gdzie one są. Tu są, o ja, patrzcie. Przeoczyłem, tu są te fragmenty, widzicie, trzydzieści fragmentów za dziesięć, za dziesięć um, koniczynek. Tylko pamiętajcie jedną rzecz, że y, za każdym razem, jak będziecie następne kupować, to o dzie-, y, dwa razy więcej będzie was to kosztować. Czyli następne trzydzieści fragmentów, pierwsze będzie dziesięć koniczynek, drugie trzydzieści fragmentów będzie kosztowało już dwadzieścia koniczynek, trzecie czterdzieści i tak dalej, i tak dalej, nie? No i może być to ciekawe, tak? Może być to ciekawe. Oczywiście każdy lubi lo-, e, loterię. Teraz tak, tutaj możemy kupić sobie, e, losy, tak? Uczestników jest tylu. Kolejny bilet, e, dwie-, e, dwieście i, i a, no tak, bilety drożeją o trz-, e, trzykrotnie, tak? O proszę, następny będzie tysiąc, no to już tak, trzykrotnie. pięć tysięcy czterysta, szesnaście dwieście. I ja na tym etapie już kończę w tym <laughs> normalnie, ale dzisiaj, dzisiaj polecimy sobie więcej, żebyście widzieli, jak to duże sumy później idą. A straszne sumy. No to już się nie opłaca w ogóle nic za te, za te kupony. Ale dziewięć kuponów jest, nie? A od znajomego na razie nie mamy, my żeśmy puścili. No ale no trudno, jak nie dostaniemy, to nie dostaniemy, no przecież nie będziemy płakać. Za godzinę i trzydzieści dziewięć sekund będzie losowanie. No cóż, zobaczmy, czy cośkolwiek wygraliśmy w losowaniu, bo z tego co widzimy, to jakieś losowanie już były, a nagrody jakieś nic. To jest pierwsze losowanie. Aha, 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 no trudno. No to zobaczymy. Aha, to te, ten, mm, to pamiętacie, jak zdobywaliśmy ten jeden, jeden dodatkowy kupon, tak? No to właśnie to ten kupon z, z nagrody. No to dobra, no to e, <laughs> nagramy jeszcze jeden, jeden po prostu odcinek z tymi nagrodami, jakie, jakie tam powychodziły. No i tyle w temacie. No, świętowanie, e, losy na loterię. A oczywiście, e, no jest tutaj, zobaczcie, że ktoś tu jednak wygrał. Jenes wygrała Kiguru mi wagę Temidy i czterysta tysięcy trzy osoby wygrały, tak? Czyli było już jakieś losowanie. Aha, no to trudno. No nie wzięliśmy codziennie o godzinie czwartej w nocy, dziesiątej, szesnastej i dwudziestej drugiej, o czwartej w nocy. Na już widzę, jak wszyscy wstają o czwartej w nocy, żeby sobie koniki poobrabiać, nie? <laughs> To już jest przesada, no to już jest przesada. No dobra, no to do następnego razu. Aha, no i tutaj mamy tą skrzynię świętowania. A możemy sobie, o właśnie, zobaczmy w, w ilu ruchach a tą, świ-, tą skrzynię zdobędziemy. To możemy jedyne zrobić w sumie. A mamy, mamy dodatkowe te um, kupony. Dobra. Jeden za darmo? Aha. No dostaliśmy, tak. Skrzynię żeśmy dostali, tak? Zdobądź. To te skrzynie bardzo mi się zawsze nie podobały. Dobra, lecimy. Następna poleciała. Kiedy to dostajemy tą jedną za darmo? Teraz? Zobaczymy po ilu, po ilu dostaniemy. Bo... O, no, o, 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 no. Wreszcie coś fajnego, nie? Dostaliśmy. <laughs> To ani jednego jeszcze tego <laughs> fragmentu. To coś mi się tak zdaje, że to ten boski będzie naprawdę boski. Boską cierpliwość trzeba będzie mieć. dwadzieścia jeden. Jest dwadzieścia jeden. To miało coś być więcej, nie? Tak? No, miało być więcej, tak? Półtora raza, tak? O, no, dobra. No trudno, no. To chyba dwadzieścia jeden to już jest po, po tym upgrade'zie chyba. Puszka. No, do, dobra. Akurat chcieliśmy zdobywać fragmenty, bo chcemy pokazówkę zrobić. <clears throat> No, dwadzieścia siedem, super. dwadzieścia siedem. A tam nawet my... Aha, to może, może nie zrobiliśmy tych wyzwań, tak? Bo tam jak zrobimy więcej wyzwań, to wtedy więcej dostaniemy i od razu nam się pozmieniają tu cenniki, tak? Aha, no to lecimy, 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 lecimy. Do przodu. No jest, znowu nam piętnaście wlazło. To już mamy siedem, gdzie tam do tysiąca? A, nie lubię tych fragmentów i tak dalej. Ale zaczynają się pojawiać te fragmenty znowu. Skrzynki wszelkiego rodzaju takie losowe mnie nie biorą za bardzo.
No i chmureczka, chmurka, dobra. Chmurka, dobra rzecz, jak wisi na niebie. Piszę ja listy do ciebie, a tu ani słowa. No dobra, no lecimy, bo to to szkoda czasu po prostu na to. No chciałbym po prostu sobie jeszcze zobaczyć tego konika. Jak on wygląda, z czym on się je. Ile mnie to będzie kosztować, nie? O, obre, o, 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 to, to już lepiej, tak. To ile mamy? O, sto. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. No już lepiej sobie tutaj ustawić, nie? Czy będziemy cofać? A, no i łzy Afrodyty. Czy co, łzy Afrodyty, wszystko po dziewięćdziesiąt kuponów to idzie, także wiecie, to nie jest takie hi, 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 ha, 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 ha. Mieliśmy dwadzieścia tysięcy tam e, tych e, kuponów, to sobie łatwo będziemy mogli mniej więcej obliczyć, ile nam pójdzie na tego konia. Jezus Maria, idzie jak krew z nosa, naprawdę. A ja wiem, że, że my nie mamy tutaj razy, razy cztery, mamy co prawda półtora. Oh. Mhm. No ale no cóż, no sprawdzamy, sprawdzamy, jak szybko możemy coś... Ta wolna strefa bicia w ryja normalnie. Jedyne co można dostać to za darmo to no, umarło. Lecimy dalej, a, no i znowu mamy. Ile to już mamy? Nawet dwustu jeszcze nie mamy. Mm. No idzie to jak krew z nosa, zobaczcie, no. Sześć. Dobra. Wiecie, to nie będzie miarodajne, bo wy możecie mieć lepsze tam bufy, bonusy do, do, do tej, do tej loterii, do tej skrzynki. Pamiętajcie, że dopiero róbcie tą skrzynkę, jak już będziecie mieli bonusy, tak? I wtedy, wtedy dopiero róbcie, bo wcześniej, później, później będziecie mieli te bonusy, a wcześniej po prostu się nie opłaca no, to wydawać kupony na co? Z jakiej, z jakiego powodu w ogóle, nie? Mhm. Ja. Jest piętnaście następnych. dwieście dziewiętnaście. Jezu. Chociaż tyle żonka, nie? No tak, tak. Konfetti, ojej, no rzeczywiście. No zaczęły się pojawiać te, te rzeczy. Lecimy z koksem.
Mam nadzieję, że to ja mam tylko takiego pecha, że, że kurczę nic nie chce przyłazić. Aczkolwiek no jest trochę tych, tych, tych rzeczy, no ale... Oj, jeszcze jeden minus. Tutaj widzę, że nie pisze ile czego zdobyliśmy. Mm, to nieładnie tak, nieładnie. Zawsze pisało, że to tam z dwa, trzy, kurczę, żeśmy zdobyli. Teraz nawet nie mamy jak, jak się pochwalić, nie, nie mamy jak, jak sobie obliczyć, czy nam w ogóle ta promka się opłacała, czy też nie. No to wiecie, ja sobie tak lubię tak pod koniec promki sobie obliczyć, czy mi się ta promka w ogóle zwracała, a czy była do chrzanu. <laughs> Aha. No. I do przodu, do przodu. Robimy, robimy, robimy. Okej. Znowu dziewięć. No i tak, i tak idzie, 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 idzie. No. Żem przyszalał, dwadzieścia siedem. Ile tam? trzysta trzydzieści. Jesteśmy jedno w jednej trzeciej, a już straciliśmy. Coś tu mi nie gra, bo tu dwadzieścia tysięcy mamy nadal. Dobra, zobaczymy później. I dwadzieścia cztery znowu. Ubywa tego w ogóle, czy co? No, lecimy dalej. Kasa, no tak, kasa nie, nie śmierdzi, nie? Ty nie ubywa mi tych kuponów, ty, jakie? Plus jeden za darmo cały czas leci mi, czy co? No nie ubywa mi tych kuponów. No w końcu testowe, nie? Ale to by było dobre, jakby nie ubywało. Nie ubywa mi kuponów, zobaczcie. A co? No co tutaj? Tutaj nie można, szczęście. Tutaj trzeba, tak? Dobra. Myślałem, że w dwóch miejscach da się to zrobić, ale widocznie nie. I lecimy dalej do przodu. Może jakaś większa pula? O, dwadzieścia siedem, oczywiście. Ja. czterysta dopiero będzie. O, ho, ho, ho.
No i jest troszkę to uciążliwe moim zdaniem. No, trzeba się naklikać, no. To wyobraźcie sobie, ile, ile tych kuponów pójdzie, jak ja klikam, klikam i klikam, nie? No tylko, że mi kuponów nie ubywa, nie? Dalej mam tyle samo? Dalej tyle samo. Dobra. Błąd. Mam nadzieję, że będzie taki błąd podczas, <laughs> podczas <laughs> świętowania. O, to ludzie nabiją tego, nie? A później pójdzie, później będzie podsumowanie i puste konto. Jeszcze będzie trzeba dopłacić, nie? A no tak, ale by nam zrobili kawała, że <laughs> jakby kurczę kazali dopłacać do tego, co kurczę ten zdobyliśmy, nie? Mm. A takich czterdziestu sześciu, no to rzeczywiście dziesięć by wystarczyło, żeby, żeby zrobić, e, zrobić tego konia, tak? No nie dziesięć, dwadzieścia, no. A, no ale no to raczej jest nierealne, żeby tak, tak było. Zresztą sami widzicie, że coś tam słabo im tam idzie. I to bardzo... O, sześć, no dobra. Mm. Spróbujmy go zdobyć, spróbujmy. Obejrzymy sobie go wtedy od A do Z. O, no. Następne. Strasznie nie lubię tych skrzyń. Cały czas mam takie poczucie, że jestem rąbany w kaszankę. O, no i do przodu, do przodu, do przodu.
Oh, you make me see the things I never saw. With you, I know that this is all, so we don't need to take it slow. If you want me, then I believe remedy.
I do przodu.
We don't need no miracle. I think we've seen it all. Just
I do przodu. I następny raz. O, dwadzieścia jeden, to trzeba sprawdzić, czy już żeśmy czasem połowy nie przekroczyli. No przekroczyliśmy połowę, no to już jest połowa sukcesu. Ale same Artemidy, no. Coś mi się tak wydaje, że tutaj jest ta pula i, i tą pulę całą trzeba wykorzystać i dopiero idzie od nowa. Bo tak też czasem bywało. O, jest czterdzieści pięć, no super. Tak, takie to lubimy. Aha. Muśnięcie. No i lecimy dalej.
No kawałki, kawałki sypią się tak jak z rękawa. No prawie sześćset mamy, no, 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 no. No i następna omka. Ale że omkę dali, to ja już w ogóle jestem pod wrażeniem. A to, to z omki to kurczę, to cud, żeby była w promocji. Woda młodości. No i lecimy, lecimy. <laughs> Jakżeż to mi miło, że dostajemy kuponiki i fragmenty. Co możemy tu zrobić jeszcze? I do przodu. No i lecimy do przodu. No jest, okej, dobrze będzie. I chmurka. Chmurki powinny wisieć na niebie. I woda, a, e, łzy Afrodyty też się przydają, nie? Zwłaszcza do G P ków. Ojej, no dobra, lecimy. Różdżka. Fragmenty. Nawet nie wiem, który jest za darmo, który nie, także jest dosyć nieprzejrzyste. Aha. Wiecie co, no kurczę, klepę to klepę, klepę i klepę, to kurczę, już fortunę bym stracił na tym. Aż tutaj końca nie widać tego. Końca nie widać. Wiecie, no inna sprawa, że, że po prostu no trzeba tam zadbać o to, żeby te, te bonusy złapać, nie? Tam plus, plus trzy, plus cztery chyba nawet tam jest. A jak złapiemy te bonusy, no to wtedy będzie ok, to wtedy fajnie się robi. Natomiast, no tak jak teraz z marszu, no to raczej jest to mm, niezbyt przyjemne, żeby tak klepać i klepać i klepać i klepać. Także bardzo ważne jest wykonywanie tamtych zadań po prostu podczas, podczas przygotowań do świętowania.
A później sobie po prostu no jakieś tam zrobić e, zadania, prawda? I odebrać najlepiej pocztą. No. Hmm. No chyba, że, że, że jesteście gdzie indziej. I znowu chmurka. Ja rozumiem, że jest dużo fajnych nagród i tak dalej. No akurat ja chmurkę nie uznaję za dużą fajną nagrodę, ale omkę to już tak. Kręcimy dalej, kręcimy dalej. No, o Jezu. Że ja już przysypiam przy tym. Serio, oczy mi się zamykają. Ojej, to wyobraźcie sobie, ile tu tych, tych kuponów pójdzie, nie? Ja kręcę, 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 kręcę i nic. No. Jest nieźle, tak jest, tak. Pięta Achillesa, tak jest. Najlepszy C R pod słońcem teraz. No ale no cóż, skoro są tylko i wyłącznie tutaj takie małe fragmenty, no to, no to cóż, tak to jest. O Jezu, normalnie idzie jajo znieść. No dawaj czterdziestki piątki. O właśnie, o to mi chodziło, tak. To ile jeszcze? Jeszcze dwieście. No to już prędzej niż dalej. Ładnie, jest, okej. Jest, dobrze jest. No i znowu muśnięcie Filotes. Żeby to chociaż szybko to leciało, kurde. A to idzie tak mozolnie, no, no, dobrze to ma jakąś... Ale to szybciej wyszło, no kurde. Też naprawdę już tutaj oczy mi się zamykają przy tej, przy tej loterii i tak dalej. Przy tym, przy tym robieniu tej skrzyni. No szczerze, nawet nie będę wiedział, czy, czy, czy ten, czy... Ile, ile tych kuponów będzie poszło, bo tutaj mi się nic nie odlicza. No zobaczcie, zero, licznik jest cały. Mhm. O, przy okazji sprawdzimy, czy dostaniemy, dostaniemy za tego, za przedłużenie V I P-a te. Ale nie, bo to jest za zakupienie, nie za wydane kupony, tylko zakupienie mm, przedmiotu z czarnego rynku, także Za kupony oczywiście, nie? To zobaczymy, przetestujemy to. I pamiętajcie, nie użycie z, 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 z kieszeni, tylko wydanie realne kuponów. Za to będą, będą po prostu... Co jest? Zniknęło mi? Hello? No jest. Ile? Jeszcze sto pięćdziesiąt. No to trzy czterdziestki piątki i idziemy do domu. No, dwudziestka siódemka. No dobra. Jesteś przyjęta. <laughs> Następne. O, teraz tak jakby, kurczę, pusta pula. Ostatni C R przyleciał, tak? No i tyle. Dajesz, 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 dajesz. A, ale nie to. No. Dajesz, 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 dajesz. Nie to. Dobra, przestaję cokolwiek gadać, bo to może, może zakłócam jakieś tutaj fale, kurde, albo coś. No normalnie. O, osiemnaście, dobra. Eee, jeszcze sto. No zobaczymy, ile te sto będziemy robić. Następne dziesięć minut to kurde jajko zniosę. Zacznę, zacznę kwokać i kurczę będę jedna wielka kura. Że do tej pory jeszcze siedzicie, to ja wam się dziwię, naprawdę, bo kurde, jest tak nudne, jak naprawdę, to, to nie wiem, czy ja w ogóle to będę puszczał, czy coś, bo to pewnie puszczę, no bo kurde, obiecałem, że, że tą loterię pokażę i te, te skrzynki, no ale to jest normalnie tragedia. Tragedia, tragedia, tragedia. Ale co, ile tam jeszcze? No jeszcze jedna czterdziestka i jesteśmy w domu, nie? No chmurka mi przyszła, no. Ja do ciebie, kurczę, z sercem, a ty mi z chmurkami. No i jeszcze jedna dwudziestka czwórka i będziemy świętować. Zaczniemy świętowanie. O. Jak widzicie, z tych skrzynek to, to jest naprawdę dosyć trudno uzbierać. Uff, dostajemy mnóstwo C R-ów śmieciowych. No. Co już nie do, do, dostaniemy? To jest jeszcze oferta limitowana. To... <laughs> Jezus. Ale bym lał, jak kurczę, tutaj już jesteś prawie przy, przy koniu. A to już zrobiliśmy. Dobra, jest koń, zdobyliśmy konia. Tak, tak, zdobyliśmy. Dwa fragmenty tu zostały. Dobra, zobaczmy, obejdźmy tego konika.
A tu teraz nie ma... Nie ma wiadomości tu, tylko tutaj są, tak? Tak, dobrze patrzę. Nie, rozpoczęto świętowanie, dwa te, dwa kupony. Dobra. Ja. Mówiłem, że to będzie zaśmiecone to wszystko. Dobra, mamy. Widzicie tutaj te, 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 te karteczki. No to jest taka zabawa w trzy karty, nie? E, ciach. No i co dostaliśmy? Siodło! Czaprak, przepraszam. Czaprak. Kolorowy za to. Nie, nie, te Japończyki to dla mnie jest. Ale wyzwanie Tytana to jest inna sprawa, nie? Ale te Japończyki są naprawdę, naprawdę dla mnie są, no, nie wypałem, nie wypałem i to dużym. No ale no cóż, darowanemu koniowi nie zagląda się w, w zęby. No. O rany, zobaczcie, tam, no jest tu błąd, jest tu jakiś widoczny błąd. Zobaczcie, nastukaliśmy, nastukaliśmy i teraz nam dopiero odjęło. To jest... Ojojoj, ojojoj. Prawie jedenaście tysięcy kuponów. To jest na stare prawie sto kuponów. jedenaście tysięcy kosztował nas ten koń. jedenaście tysięcy. Oj, oj, oj. Powiem tak. Nawet jak zredukujemy tam, powiedzmy, że będziemy tam jedną czwartą dostawać, yy, yy, że, że, że to będzie jedna czwarta tych kosztów, to i tak nam wychodzi dużo. Aczkolwiek, no, być może ja się mylę, być może źle to zrobiłem. Natomiast mm, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia następnym razem. A nagramy jeszcze, mm, jak ta loteria tam przechodziła i z jakimi skutkami. Do usłyszenia następnym razem.